Siema, siema, guźce. Sorry, że tak długo nie, mnie nie było, ale słuchawki mi się rozdupcyły. Długa jest historia opowiadania, jak to się stało, że się rozdupcyły. Ale znalazłem nowe, to jest najważniejsze. Też jest długa historia, jak znalazłem nowe. Można powiedzieć, że to od takiej tam dostałem. Yy, Dzisiaj się tak rozmyślając o czasoprzestrzeni, wpadłem na pomysł, żeby się nagrywać FIFA. Yy, tak chciałem was zapytać, yy, co wy na to? Ja tam sobie nagrywam jakieś yy, mecze przyjaźni z innymi, yy, karierę może. Piszcie mi w komentarzach. Wy pewnie jak na lato, wy na to. W ogóle, co to znaczy lato? Że się jakoś lato samolotem, czy jak? Nie wiem, co to znaczy lato. Yy, dobra, tak sobie włączałem nausznika dzisiaj. Yy, I sobie mówię, zrobię sobie znowu napada, bo ostatnio to była klapa totalna. To, co żem zrobił. To był nieudany napad. Dobra, bierzemy sobie to autko, to taki jest Jeep terenowy taki. Do błocia, do błota on jeździ w błocie. I sobie jedziemy. Drifta muszę pierdzielnąć zaraz. O, jak pierdzielnę teraz. Du. Oh yeah, jeszcze z taką kamerą. Dobra, trzeba podjechać jak zawsze jak najbliżej tutaj sklepa. To jest taki jakiś y, sklep chyba z pićkiem. Hmm. Zawazimy.
Hi, I'm about to punch out, so.
Niby coś kupujemy jak zawsze. Y, tu mamy chyba jakieś pićko takie dla dzieci. Tu mamy jakieś takie też pićko, ale w opakowaniach. W pudełkach takich. Mm. Obejrzymy sobie tego kasjera. Można powiedzieć, że to jest taki murzyn. Mulat. Mulat to jest.
Yy, nie jest muskularny. Yy, no to zrobimy już napada. I ogólnie kupiłem sobie takie yy, broń nową. Obrzyna. To, to jest moja ulubiona broń. Te wszystkie strzelby to ogólnie są moje ulubione. Dobra, dawaj pieniądze!
Go any faster! Shh! You're making it worse!
Szybciej! Nie ma czasu. No dawaj te pieniądze!
You should be ashamed of yourself!
Dobra, i tak trzeba ci ostrzelić łeb. Bo to widziałeś moją twarz. Dobra, spierdzielamy. Policja jest wolna. Spierdzielamy sobie tutaj. Szybko w prawo. No i tak się ucieka. O ty! Pod koła mi wchodzisz. O, ty w potylicę, jadą tu. Jedziemy sobie w taką uliczkę Melinę. O, jaki skok. Dobra. Y... O ty! Tu helikopter jest. Zauważył mnie. Najgorsze są te helikoptery. Oż ty w potylicę, no. One gonią aż do skutku. Najgorsze są. Już strzelają. Gdzie by tu uciec? Kurde. Pełno ludzi włazi. Nie. Jedziemy sobie tu na prawo. Musimy spierdzielać autostradą, bo to najlepsze. Kurde, oni tu robią blokady, wszystko. Jakiś gościu mi tutaj gada do ucha. Wkurza mnie już. Wnerwia mnie. Bo mam te słuchawki takie włożone do ucha i po prostu mi gada tutaj. Oj, sorry. Przypadkiem. Ogólnie nie chciałem tak zabijać ludzi, no ale jak się napatoczą, no to co ja zrobię? Dobra. Nie widzą nas chyba. O ty. Kurde, to jest... Oni stoją wszędzie. Muszę uciec na jakąś posesję. A nie, to jest cmentarzysko.
Ile tu, tu jest trupów. Pełno. Mamy nawet rzekę. O, są kąpiel stópki. Rzeka na cmentarzyskach. Coś niebywałego. Da się to przejść? Da się. Y, a właśnie. Gdzie jest grób mojego taty? Gdzie on był teraz? Pomodlimy się. A tu jest. Ashabu Allah. Ashabu Allah. Ibrahim Salehullo. Allaha mahila hullo. Asama nahina hulo. Jem, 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 jem. Dobra, starczy. Mój tata to był dobry człowiek. A co najśmieszniejsze, to był biały, a moja mama była czarna. I tak wyszło, że jestem czarny. Widocznie więcej genów mamy poszło. Hmm, pójdziemy sobie tutaj. Mamy takie krzaki, to parking jest, parking. Tu może być jakieś auto. Fajne. No, tu widzę takie, są jakieś głupie. Staromodne. Ogólnie to jest bogata dzielnica jakaś tutaj. Mm, widać, tutaj takie bogate domy są. No sobie idziemy dalej. Zobaczymy na nausznikach, gdzie my sobie możemy pójść. Hmm. Poszedłbym na golfa, ale nie teraz. To będzie kiedy indziej może nagram to. Nie wiem, idziemy tam, gdzie nas poprowadzi nasze miasto Hebie. Tutaj sobie obalimy kosz teraz. Tym mieszkańcom. <laughs> Ale jaja zrobiłem. O, ale tam mamy rezydencję.
Hey, careful! Hey, I don't want no trouble.
Be careful. Co to znaczy? Masz coś do mnie? Ja się pytam. Siema, siema, godą ci. Co uciekasz? A zmiażdżyć ci łeba? A łeba ci zmiażdżyć? No posłuchasz mnie czy nie? Zbara jej. Dobra, ale nie zabijamy nigdy. No bo ja tak ogólnie to nie zabijam za nic nigdy. Staram się być dobrym człowiekiem. Nigdy nie zabijam za nic. Dobra, sobie tu idziemy teraz. A, chciałem wam pokazać. Zrobimy tutaj to. Co ja sobie odkryłem w moim yy, telefonie. W tym frucie takim. iFruit to się nazywa. Yy, odkryłem sobie aplikację taką. To się nazywa yy, Snapchat. Nie, Snapchat to się nazywa chyba. Snapchat to się nazywa. Źle przeczytałem. I to jest takie do robienia ryjców. To nam robi zdjęcia ryjców i można to wysyłać do innych ludzi. Śmieszne to. O ty gnoju! Robisz sobie zdjęcia, a ty mnie potrącasz? Nie no. Dawać mi auto.
Your car's great!
Oż ty gnoju. Wypierdzielaj. Muszę go gonić szybko.
Eat a dick!
Nie wiem, czy go jeszcze dogonię. Spierdzielił już. To jest on. To jest on na pewno. Ty gnoju. No już nie żyje. W potylickę dostał mocno. Tak się załatwia gnoi. To cię nagle potrącają. Robisz sobie zdjęcie na środku skrzyżowania. Taki cię walnie, nie? I taki coś wnerwia. Dobra, yy... Zrobimy sobie tak. Tu jakaś babka, murzynka biega. Schowamy sobie broń. Tutaj sobie yy, pójdziemy sobie, staniemy koło nich.
Think there are no good butlers left in this town.
I zrobimy sobie zdjęcia na Snapchata. Tak zakończymy ten odcinek. Nie w tą stronę.
You know, it's insulting being lumped in with the rest of the one percent.
No co jest? Tak zakończymy ten odcinek.
Z takimi ryjcami moimi. Takie tam z moimi ryjcami. Dup. No i to ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Trzymajcie się, ziomy. Yo.